Mamy tutaj nierówność kwadratową, którą możemy rozwiązać co najmniej trzema sposobami. Pierwszy sposób wygląda tak. Klasycznie przeniosłem liczbę 25 na lewą stronę, po prawej stronie mam 0, no i teraz muszę policzyć deltę, żeby określić pierwiastki tego trójmianu kwadratowego. Zauważmy, że tutaj brakuje współczynnika b. Zapiszemy więc 0 do kwadratu, odjąć 4 razy a razy c. To się równa 0, dodać 100, to się równa 100. Jeżeli mamy deltę dodatnią, to oznacza, że trójmian kwadratowy ma dwa pierwiastki. Pierwszy pierwiastek określamy ze wzoru minus b odjąć pierwiastek kwadratowy z delty, czyli mamy 0 odjąć pierwiastek kwadratowy z delty to jest 10, podzielić przez 2 razy a. 2 razy 1 w tym przypadku. 0 odjąć 10 to jest minus 10, podzielić przez 2 to się równa minus 2. Drugi pierwiastek liczymy tak. To jest 10 podzielić przez 2, to się równa 5. Teraz obok narysuję taką przybliżoną parabolę z ramionami skierowanymi do góry, ponieważ współczynnik a, czyli liczba stojąca przy x kwadrat, jest liczbą dodatnią. I skoro mamy tutaj dwa pierwiastki, to oznacza, że oś x będzie przecinała tą parabolę w dwóch miejscach. Pierwsze miejsce w minus piątce, drugie miejsce w plus piątce. Zauważcie, że mamy tutaj kółeczka niezamalowane, dlatego że tutaj brakuje dopuszczonej równości w tym znaku. Gdyby była dopuszczona równość, to wtedy te kółeczka byśmy zamalowali. Następnie patrzymy na te części paraboli, które są położone nad osią x, ponieważ chcemy znaleźć takie xy, dla których wartości funkcji są dodatnie. Wartości funkcji, czyli y dodatnie, są zawsze nad osią x. No i teraz widzimy, że części wykresu, które położone są nad osią x, znajdują się w przedziale od minus nieskończoności do minus piątki. Tak? Czyli to jest ta część wykresu, suma, i musimy tutaj dokleić drugą część wykresu, od piątki do plus nieskończoności.
No i gotowe. To jest rozwiązanie tej nierówności. Pierwszym sposobem. Teraz pokażę Wam drugi sposób. Zrobimy tutaj taką małą modyfikację. Nie będziemy już korzystali z delty, tylko to wyrażenie rozpiszemy ze wzoru skróconego mnożenia. Zauważmy, że liczbę 25 możemy zapisać tak, jako 5 kwadrat. Wyraz x kwadrat oraz 5 kwadrat przypominają nam wzór skróconego mnożenia tej postaci. A kwadrat odjąć b kwadrat, co możemy rozpisać na dwa nawiasy w ten sposób, jako a odjąć b razy a dodać b, czyli usuwamy te potęgi stojące przy wyrazach i zapisujemy takie dwa nawiasy. No więc pierwszy nawias to jest x odjąć 5, drugi nawias to x dodać 5. Otrzymaliśmy w ten sposób postać iloczynową trójmianu kwadratowego. No i teraz wyznaczamy rozwiązania. To znaczy x odjąć 5 trzeba przyrównać do zera. Wtedy otrzymamy pierwszy pierwiastek równy 5. Następnie x dodać 5 trzeba przyrównać do zera i otrzymamy drugi pierwiastek równy minus 5. I tutaj już dalsza część rozwiązania przebiega dokładnie tak jak tutaj. To znaczy rysujemy parabolę, taki przybliżony jej wygląd. Następnie, jeżeli mamy dwa pierwiastki, to oznacza, że oś x'ów przecina tą parabolę w dwóch punktach, w minus piątce i w piątce. No i określamy przedział, w którym wykres tego trójmianu położony jest nad osią x, bo chcemy ciągle określać wartości dodatnie. Tak, wartości dodatnie, czyli to, co jest położone nad osią x. I to jest ten drugi sposób. Rozwiązanie oczywiście musi być identyczne, tak jak w pierwszym sposobie. Wydaje mi się, że korzystanie ze wzoru skróconego mnożenia jest szybszym sposobem niż obliczanie delty. Ale możemy mieć jeszcze tutaj trzeci sposób. I ten sposób polegałby na tym, że możemy taką nierówność spierwiastkować obustronnie, ponieważ wiemy, że obie strony tej nierówności są nieujemne. Jeżeli spierwiastkujesz lewą stronę, to zobacz, tutaj powstanie wartość bezwzględna. Wartość bezwzględna pojawia się dlatego, że spierwiastkowaliśmy wyrażenie podniesione do kwadratu. Czyli każde wyrażenie podniesione do kwadratu po spierwiastkowaniu zamienia się w wartość bezwzględną tego wyrażenia. Natomiast po prawej stronie, jak spierwiastkujemy liczbę 25, no to otrzymamy 5. Następnie opuszczam wartość bezwzględną i zapisuję dwie nierówności, dwa przypadki. To jest pierwszy przypadek lub drugi przypadek.
Ten spójnik logiczny lub pojawia się stąd, że jeżeli przy wartości bezwzględnej mamy znak taki i odwrócimy go o 90 stopni w prawo, to otrzymamy spójnik logiczny lub. W ten sposób możesz to zapamiętać. No i odpowiedź możemy zostawić w tej postaci, ponieważ tutaj wskazujemy, jakie liczby są rozwiązaniem tej nierówności oraz w tym miejscu pokazujemy, jakie liczby są rozwiązaniem tej nierówności, lub można jeszcze raz narysować oś x-ów, parabolę i opisać rozwiązanie za pomocą przedziału. Więc widzicie, że w nierównościach, w których brakuje jakiegoś współczynnika, są znacznie szybsze metody rozwiązania niż korzystanie z delty. Dlatego w kolejnych przykładach będę uciekał od obliczania delty, tam gdzie oczywiście to możliwe, żeby pokazać Wam jak najszybszy sposób rozwiązania danego przykładu. No to tyle na teraz. Za chwilę kolejne przykłady.